Witamy w kolejnym filmie Amazon Seller University. Ten film dotyczy tematu uzgadnianie katalogu za pomocą narzędzia naprawy produktów. W tym filmie omówimy nową funkcję uzgadniania katalogów Amazon. W Amazon strona do prezentacji tego samego rodzaju produktu jest współdzielona przez kilku sprzedawców, aby ułatwić klientom zakupy. Jeśli w momencie wystawiania produktu, który już istnieje w katalogu Amazon, wprowadzisz atrybut inny niż ten podany już w katalogu, pojawi się błąd 8541. Aby rozwiązać ten błąd w praktyczny sposób, możesz przejść do portalu Seller Central, panel sprzedawcy i otworzyć menu Katalog. Następnie kliknij kolejno Ukończ wersje robocze i Konflikty dopasowania. Teraz możesz sprawdzić wprowadzone przez Ciebie informacje dotyczące tego produktu, a także istniejącą opcję w katalogu Amazon. Ważne jest, aby dobrze sprawdzić proponowaną treść, ponieważ musi pasować do Twojego produktu. Jeśli uważasz, że atrybut produktu podany w Amazon jest prawidłowy, możesz zaakceptować sugestię i w ciągu 15 minut Twój produkt zostanie wystawiony. Z drugiej strony, jeśli nie zgadzasz się z sugerowaną wartością, możesz zgłosić sprawę do zespołu obsługi sprzedawcy w Seller Central i wysłać zdjęcia oraz dowody wskazujące, że atrybut podany w katalogu Amazon jest nieprawidłowy. W tym kontekście narzędzie do uzgadniania katalogu służy temu, aby oferty produktów można było publikować szybciej i łatwiej. Wystarczy jedno kliknięcie przy akceptowaniu wartości sugerowanej przez Amazon, aby rozwiązać problem i wprowadzić produkt do sprzedaży. Strony pomocy w portalu Seller Central i Seller University oferują wiele zasobów, które pomogą Ci przejść przez proces sprzedaży. Pamiętaj, aby użyć pól wyszukiwania u góry strony Seller Central, by je znaleźć. Aby dowiedzieć się więcej o sprzedaży w Amazon i znaleźć więcej treści w Seller University, zasubskrybuj kanał Amazon Seller University na YouTube lub obejrzyj filmy Seller University w Seller Central, panelu sprzedawcy. Nie zapomnij ocenić treści wideo za pomocą kciuka w górę lub w dół na dowolnej platformie. Dziękujemy i życzymy udanej sprzedaży.